Czekolada, uznawana niegdyś za napój bogów, otaczana była szczególną czcią i pełniła istotną rolę podczas odprawianych rytuałów. Oprócz tradycyjnie spożywanej czekolady w tabliczkach, coraz bardziej popularna staje się czekolada pitna. Sprawdźmy zatem, w czym gustują świdniczanie.
Czekolada. Zdecydowanie czekolada. Świdniczanie lubią czekoladę, lubią słodko, a jak nie lubią słodko, to wymieszają sobie czekoladę z kawą i jest też dobrze.
Współcześnie powstaje coraz to więcej nowszych połączeń smakowych czekolady.
Czekoladę możemy podać ze wszystkim. Tak naprawdę czekolada może być słodka, może być słona. My ogólnie podajemy ją z owocami, z lodami, z syropami smakowymi, z przyprawami.
Co ważne, kawiarnie otwierają się również na propozycje samych klientów, którzy niejednokrotnie wychodzą z nowymi propozycjami smakowymi.
Klienci tak, mają duży wpływ. To jest takie miejsce, gdzie tworzą go przede wszystkim klienci. Więc oni decydują o tym, co będą pili, co tam dorzucą. Także jesteśmy otwarci na ich propozycje. Jeżeli czegoś nie mamy, to staramy się to zaraz zorganizować w przeciągu kilku dni, żeby ten klient, jeśli wróci, miał to faktycznie dla siebie, bo tak chciał, no to tak musi być.
Czekolada, zwłaszcza gorzka, posiada także dobroczynny wpływ na nasze zdrowie. Jednak mimo licznych korzyści z jej jedzenia, musimy być ostrożni ze względu na jej wysoką kaloryczność.